Miedzianka w Miedziance. To wydarzenie w naszym jeleniogórskim świecie bezprecedensowe. Spektakl Miedzianka na podstawie reportażu Filipa Springera o małym górniczym miasteczku i jego siedemsetletniej historii, od powstania do niemal całkowitego unicestwienia w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, ponownie zawita w Miedziance. Miedzianka w Miedziance. Niedziela dwudziestego ósmego sierpnia, godzina dziewiętnasta. Bilety do nabycia w kasie teatru imienia Cypriana Kamila Norwida od szesnastego sierpnia.
Autoserwis Bieniasz Jelenia Góra oferuje pełen serwis w zakresie rozrządów, układów hamulcowych, ogumienia, klimatyzacji oraz innych napraw, w tym diagnostykę komputerową pojazdów osobowych i dostawczych. Ponadto Autoserwis Bieniasz proponuje mycie, woskowanie, odkurzanie, pranie tapicerki wszystkich pojazdów. W oczekiwaniu na wykonaną usługę będą mogli Państwo napić się kawy i skorzystać z Wi-Fi. Autoserwis Bieniasz przynależy do ogólnopolskiej sieci Perfect Service. W jednym miejscu zadbają Państwo o swój samochód oraz ubezpieczą auto, dom i rodzinę.
Gazeta i portal jelonka kropka com. Masz problem? Szukasz pracy? Chcesz sprzedać samochód? A może wiesz coś ciekawego i chcesz się z nami tą wiedzą podzielić? Zadzwoń do nas lub przyjdź osobiście. Redakcja mieści się przy ulicy Skłodowskiej-Curie trzynaście przez dwa, pierwsze piętro. Marketing, telefon siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć czterysta czterdzieści cztery zero zero. Dziennikarze siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć dwieście czterdzieści dwa szesnaście. Codziennie nowe informacje i tysiące ogłoszeń.
Na ratunek najstarszemu drzewu w Polsce.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska w porozumieniu oczywiście z gminą Lubań.
Więcej turystów w Jeleniej Górze.
Oczywiście zamek Chojnik.
Kiedy i gdzie powitanie Mai Włoszczowskiej?
Zostanie przywitana właściwie, bo i jest powód do przywitania.
Jest dwudziesty czwarty dzień sierpnia. Paweł Guszała, witam, zapraszam na serwis informacyjny. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu wsparł działania mające na celu uratowanie najstarszego drzewa w Polsce, cisa pospolitego z Henrykowa Lubańskiego. Już kilka lat temu cis Henrykowa Lubańskiego zaczął obumierać. Przyczyniły się do tego nornice, które uszkodziły system korzeniowy wiekowego drzewa oraz zeszłoroczna susza i upały.
Gmina Lubań od dłuższego czasu prowadzi akcję ratowania cisa, a ostatnio ich działania wsparł Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska w porozumieniu oczywiście z gminą Lubań prowadzi szereg działań, które mają uratować ten piękny pomnik przyrody dla kolejnych pokoleń. W tym roku kwotą przeszło dwunastu tysięcy złotych dofinansowaliśmy stworzenie takiego systemu nawadniania, zraszania tego drzewa oraz system rusztowań ze specjalną folią, która ma zabezpieczać ten piękny okaz drzewa przed przemarzaniem w zimie oraz podwyższać temperaturę w ciągu lata.
Najprawdopodobniej zainstalowane elementy zostaną przy henrykowskim cisie przez najbliższe lata.
Te wszystkie działania będą uzależnione od reakcji drzewa i już odpowiedni wyszkoleni dendrolodzy ocenią, czy te działania przyniosą pozytywne efekty, oczekiwane efekty. Jeżeli tak, ewentualnie będziemy otwarci na propozycje dotyczące kolejnych działań, które mają na celu no, ochronę tego pięknego drzewa.
Jest szansa, że drzewo zregeneruje się. Pierwsze rezultaty podjętych działań można podobno już zauważyć na gałęziach.
Pojawiły się nowe pędy na drzewie, te igły, które teraz tam funkcjonują, no troszeczkę wydłużyły swoją, że powiem, wielkość, czyli widać, że to drzewo zaczyna powoli odżywać i szanse są, rokowania są bardzo pozytywne.
Cis pospolity z Henrykowa Lubańskiego to najstarsze drzewo w Polsce oraz jedno z najstarszych na terenie Europy Środkowo-Wschodniej. Według naukowców liczy już sobie ponad tysiąc trzysta lat. Nasze miasto w tym roku odwiedziło prawdopodobnie więcej turystów niż w latach ubiegłych. Taką informację jeszcze przed zakończeniem wakacji podały władze naszego miasta.
Jelenia Góra i okolice są atrakcyjne dla turystów, co przyjezdnym polecają mieszkańcy naszego miasta.
Przede wszystkim Kościół Łaski.
Oczywiście zamek Chojnik, też, który, no ruiny są, ale warto, warto obejrzenia i tym bardziej, że on jest dostępny praktycznie dla wszystkich ludzi, bo, bo jest wygodny i bliski dojazd.
Nasze okolice no, są oczywiście ładne na spacery.
Całe okolice, proszę pani, są warte zwiedzenia i, i, i rozkoszowania się.
Obłożenie w te wakacje jest prawdopodobnie większe niż w latach ubiegłych, nie tylko w Karpaczu czy Szklarskiej, ale także w Jeleniej Górze.
Ja się bardzo cieszę, że jeleniogórskie hotele, no może nie prowadziliśmy badań, ale w tych kontaktach, które mieliśmy, wyraźnie potwierdzają wzrost ilości, wzrost ilości turystów.
Jedna z firm, która kupiła grunty między ulicą Lubańską a Spółdzielczą, podjęła decyzję o budowie hotelu.
W tej chwili zgodę na budowę już dostała i to będzie też mały butikowy hotel na potrzeby trochę turystów, ale trochę też e, pracowników i gości, którzy przyjeżdżają do firm, które działają w, w strefie przemysłowej.
Przybyło także miejsc noclegowych w centrum naszego miasta. Turyści odwiedzający nasze miasto często szukają pamiątki, którą mogliby ze sobą zabrać. Jedną z nich jest kalendarz na dwa tysiące siedemnasty rok.
Cały ten kalendarz stanowi pewną taką pamiątkę miasta i tempa jego zmian.
Jest to piętnasta edycja kalendarza. Dostępny jest on w tramwaju ulokowanym przy Urzędzie Miasta. A jeśli chodzi o ostateczne wyniki ruchu turystycznego, poznamy je na początku października.
Maja Włoszczowska, która na ostatnich Igrzyskach Olimpijskich w Rio zdobyła srebrny medal w kolarstwie górskim, wróciła do Jeleniej Góry. Z tej okazji władze miasta organizują specjalne powitanie naszej mistrzyni. Maja Włoszczowska po raz drugi w swojej sportowej karierze zdobyła srebrny medal na Igrzyskach Olimpijskich. Poprzedni zawisł na jej szyi w Pekinie w dwa tysiące ósmym roku. Jednak to ten ostatni wywalczony w Rio może być wyjątkowy dla naszej kolarki. W końcu jeszcze nie tak dawno zmagała się z ciężką kontuzją. Ten sukces to powód do dumy dla Mai i dla Jeleniej Góry. Dlatego nasi mieszkańcy będą chcieli jej podziękować.
Zostanie przywitana właściwie, bo i jest powód do przywitania, to, to wielki sukces, wielki dla niej, dla wielkiego sportowca, fantastycznej dziewczyny, no ale ważny dla naszego miasta, chociażby ze względu na dyscyplinę sportu, którą uprawia, no bo to kolarstwo, jak wszyscy widzą dookoła, zaczyna być bardzo ważnym elementem rozwoju turystyki w całej Kotlinie, oczywiście w mieście też.
Oczywiście w trakcie powitania Mai Włoszczowskiej władze miasta wręczą jej symboliczny prezent, co w rozmowie z nami zdawkowo potwierdził prezydent Marcin Zawiła.
Tak. Ja bym chciał, żeby to była niespodzianka dla samej zainteresowanej, również dla mediów. Będą niespodzianki.
Tak więc każdy, kto chce pogratulować naszej srebrnej medalistce, niech przyjdzie w sobotę o godzinie dwunastej na plac ratuszowy w Jeleniej Górze. Ceremonia odbędzie się w pobliżu tramwaju. Już w najbliższą niedzielę Teatr imienia Cypriana Kamila Norwida wystawiać będzie dwa plenerowe spektakle.
Spektakl Miedzianka na podstawie reportażu Filipa Springera o małym górniczym miasteczku i jego siedemnastoletniej historii od powstania do niemal całkowitego unicestwienia w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku przeniesione zostanie do Miedzianki.
Na zewnątrz idziemy do Miedzianki, ale trzeba pamiętać, że o piętnastej zapraszam na Zamek Bolczów. Każdemu Everest gramy w skałach na Zamku Bolczów o godzinie piętnastej. Ci, którzy mają ochotę zobaczyć ten spektakl w Rudawach Janowickich, oglądają, schodzą do Miedzianki i oglądają Miedziankę o dziewiętnastej. Wszystko w plenerze, więc staramy się, żeby była dobra pogoda. No i co? Czekamy na Państwa.
Nikt się niczego nie spodziewał, a tu wyskoczył nagle jak Filip z Konopi niemiecki doskonały faszyzm! I przeorał całą Europę, cały świat! Ja mam się wstydzić!
Spektakle będą grane w najbliższą niedzielę. Bilety dostępne są w kasie teatru imienia Cypriana Kamila Norwida w Jeleniej Górze.
W imieniu władz miasta zapraszamy Państwa w sobotę na godzinę dwunastą na plac ratuszowy, aby przywitać Maję Włoszczowską. Tym akcentem kończymy kolejny serwis informacyjny. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Zbliża się ciekawe wydarzenie. Wystawa produktów regionalnych wyprodukowano pod Śnieżką. Wyjątkowy region karkonoski słynący z przepięknych widoków może się pochwalić także przepyszną kuchnią. Regionalne potrawy i naturalne wyroby będzie można posmakować i zakupić podczas wystawy produktów regionalnych wyprodukowano pod Śnieżką. Od czternastu lat turyści i jeleniogórzanie degustują i kupują naturalne produkty. Organizatorem wystawy jest Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego.
Tegoroczna wystawa to przede wszystkim wyroby spożywcze, lokalne wędliny, sery, pieczywo. Ale nie zabraknie również lokalnych wyrobów artystycznych, przedstawicieli rękodzieła artystycznego. Zapraszam wszystkich mieszkańców Jeleniej Góry, okolic, turystów na Plac Ratuszowy w Jeleniej Górze, tym razem w sobotę dwudziestego siódmego sierpnia od godziny jedenastej.
Wystawa produktów regionalnych wyprodukowano pod Śnieżką. To połączenie regionalnej kuchni i niezwykłej atmosfery. Zapraszamy dwudziestego siódmego sierpnia na Plac Ratuszowy od godziny jedenastej do godziny osiemnastej. Projekt jest finansowany ze środków budżetu samorządu województwa dolnośląskiego.
Czas wprowadzić lato do naszych domów. Jak łatwo i tanio odmienić wnętrze, w którym mieszkasz? Wybierz bajeczne kolory firan, zasłon i pościeli, które dodadzą Tobie energii. Zmień ręczniki w łazience na nasycone barwy. Limonka, błękit, amarantus. Postaw na kwiatowe dekoracje w salonie i paski w sypialni. Poczuj się w swoim domu, jak na wakacjach. Salon Grena przy ulicy Jasnej zaprasza na letnią odsłonę. Dużo nowości, profesjonalne porady i bogata oferta.